Po miesiącu wróciłem na rapy.pl, żeby zobaczyć, co się zmieniło, ile jest graczy i oczywiście coś zagrać. Spróbować swoich sił znowu na tym serwerze. Nie będę spoilerował, jak wyszło, ale możecie się domyślać. Swoją drogą. Zmieńcie to. A ja zapraszam was do oglądania. O, nie ma kolejki. Z kim dalej trochę mnie przeraża. No, wreszcie osoby jakieś grały w Bedwarsy. Dobrze, tak ma być. Dobra, idziemy sobie. To chyba tu. O, mam rzeczy. A, to będzie na potem. A sobie zostawimy na trudne czasy. O, tak samo to żarcie. Kit. Kiedyś miałem kit VIPa. No właśnie. Ej, bo tu coś mało osób teraz jest. A właśnie, bo ja nie sprawdziłem, ile jest osób w lobby. Czy mogę wyjść i sprawdzić, ile jest osób w lobby? 22 graczy tylko. To prawie nikt nie gra. O. Cześć w ty. Chris w ty. Czyszczenie itemów. Mam nadzieję, że nie ma ich w ekwipunku. Ło, co to za wieża? Czy tam jest 3 obsydianu? Potrzebuję tego obsydianu. A, co trade'y widzę robione. To ma tarczę, ja nie mam tarczy. Niedobrze. Powiem tak. Zginę od razu. Gdzie bym nie poszedł? Śmierć na miejscu. Dobra. No patrzcie, i crafting od razu. Moje szanse na tym serwerze są absurdalnie niskie. Ostatnio dowiedziałem się, że nie jestem już dobry w PvP. Że jestem za stary na PvP. Mam pytanie. Czy ci ludzie po prostu nabijają sobie godziny? W ogóle każdy ma totem. Zamienili graczy w skrzynię. A nie, oni są po prostu z drugiej strony. Jak to się mówi? Ja się nie boję. Łuk też odkładam, nie mam strzału. Teraz tak. Gdzie są te teleporty randomowe? Tu są. Ale się cykam. Nie wiem, ja będę spacerował po prostu, bo nie do końca wiem, co mogę tu robić. Ale powiem szczerze, że czat przynajmniej na tym serwerze teraz jako tako wygląda. Oho, widzę, że są budynki. Czy ja dojdę do spawna? Ja wracam na spawna. Ja się tu niefajnie bawiłem. No nie. Wróciłem. Wróciłem na spawna. Wróciłem na spawna na rapach.pl. Ponad połowa serwera jest na spawnie. O, stać mnie na blok miedzi. Kup. Let's go! Mamy trzy bloki miedzi. Mamy trzy bloki miedzi. Let's go! Kto soi, to TPA. Dobra. A co jak chce soj, ale nie TPA. Kto chce soja do disco? Kurde, miś brunatny, co? Ja chcę, ja chcę. Do kogo mogę TPA? Do mnie. Nie wierzę, co tu się dzieje. Ja chcę zobaczyć tego chłopa.
Jo! To się dzieje. To się dzieje. To się dzieje. Ale tutaj mam soja z asasinkiem. Soj, soj, ok. Jesteśmy teraz sojusznikami. Podzieliłem się zbroją z moim nowo poznanym sojusznikiem i w planie mieliśmy robić to, co Miki mnie nauczył. Pułapki. Powiem szczerze, że teraz za drugim razem, jak budowałem pułapkę, wszystko poszło na odwrót, jak z Mikim. Udało nam się zbudować bez przypadkowych zgonów i ktoś się do nas tepnął. Ale od teraz zaczęły się kłopoty, ponieważ w całym planie zabrakło mi tylko jednego bloku. Tak, tutaj walka jest cicha z mojej strony, ponieważ nie przywykłem jeszcze do tego, żeby mówić sam do siebie, kiedy walczę w PvP w Minecrafcie. Jeszcze nie jestem na tyle YouTube'owy, jakbym był z Mikim, to może bym krzyczał pomocy, ratunku i tak dalej, ale że byłem sam, to walka była raczej cicha. <laughs> Lepszy miecz. Ogarnijcie, że dopiero teraz, jak to montuję, zauważyłem, że on rzucił ender perłę, która przeleciała przez górę i walnęła tam na dół, co oznacza, że mogłem to na luzie uciec stamtąd, po prostu zostając na górze, a ja pobiegłem na dół, bo nie widziałem, że on tam już jest na dole i widzi, gdzie ja idę. Masakra! Nie! Ojaj, nie jest dobrze. Ohoho. O ja, on wiedział. Dobra, GG.
O ja, dobra. Koniec z nami. Ajaj. Niestety, nie udało się. Jak już wcześniej wspominałem, moje umiejętności w Minecrafcie są aktualnie dosyć drewniane, choć water bucketa zrobiłem. Dwa razy, za trzecim razem się nie udało. Aczkolwiek kolega ma też lepsze rzeczy, no i niestety tak się to skończyło. Straciłem resztę rzeczy, które miałem z kitu VIPa. Tak naprawdę on chciał z nami sojusz, on wcale nie chciał się z nami bić. To my wyszliśmy na tych złych. Jeżeli podoba wam się taki bardziej luźniejszy content z tryhardowego serwera, to piszcie w komentarzu, to jeszcze wrócimy na rapy. A się z wami żegnam. Kto obejrzał ten film do końca, niech pisze w komentarzu Assassinek Top. Siema!